Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj dwudziestego pierwszego właściwie danego, każdego danego miesiąca mamy w naszej firmie początek nowego okresu, okresu rozliczeniowego, ale to jakby inna sprawa. Pierwsza sprawa, jaką chcemy dzisiaj poruszyć, to jest wyzwania, jakie masz w biznesie sieciowym, jaka jest w biznesie rekomendacyjnym i tak dalej, czyli w biznesie, który polega na tym, że polecasz komuś coś, tak? I głównym problemem, głównym wyzwaniem od jedenastu dwunastu lat właściwie już gdzieś tam się przewijający przez w mojej karierze biznesowej, to jest to, że ludzie nie wiedzą, skąd mają brać nowych ludzi do biznesu, tak? Czyli skąd ich brać, jak z nimi rozmawiać, ale przede wszystkim jakby skąd ich brać, tak? Czyli, czyli skąd mieć cały czas dopływ nowych kontaktów, właściwych kontaktów, ludzi, którzy są zainteresowani nowym sposobem, powiedzmy, zarabiania, czy, czy usługą, czy produktem, jak do nich dotrzeć i skąd ich brać. No właśnie i z racji tego, że ja wywodzę się z, można powiedzieć, z tej drugiej strony, czyli, czyli partnerów, tak, bo od zawsze byłem właściwie od, od ponad czterech lat, teraz jestem, powiedzmy, właścicielem biznesu i jestem z tej, po tej drugiej stronie, ale cały czas też działam aktywnie. Niemniej jednak wcześniej przez te osiem lat byłem partnerem w biznesie i wiem, z czym ty, drogi potencjalny kliencie, partnerze potencjalny lub partnerze, się mierzysz, tak? Z czym się mierzysz po prostu i co jest dla ciebie problemem. I mm, dedykacja jakby firmy siedem Play jest dystrybutorze dystrybutorom, czyli, czyli dystrybutor zrobił coś, tak, żeby służyć dystrybutorom innym. Wiem, jakie są mankamenty, powiedzmy, innych firm, wiem, jakie są wyzwania, wiem, jakie są wyzwania po stronie dystrybutorskiej, wiem, jakie są wyzwania po stronie właścicielskiej i tak się składa, że w siedem Play mamy tak zwany combine, tak? Czyli mamy dobrze poukładane, dobrze poukładaną, można powiedzieć, infrastrukturę produktowo-usługową, ale to, co najważniejsze właściwie, mamy do perfekcji opracowaną metodologię pozyskiwania kolejne, kolejnych osób do biznesu i można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent pracy jest zrobiona za ciebie. Tak? Oczywiście, czy te dziesięć procent trzeba wykonywać? Tak, i trzeba wykonywać dobrze, ale dzisiaj ci pokażę, co na przykład mają nasze V I P-y jeśli, obok możliwości, powiedzmy, biznesowych, co jeszcze mają z, z punktu widzenia marketingowego w naszej firmie. Tak się składa, że zawsze do, w pierwszym dniu danego y, okresu rozliczeniowego do północy zbieramy taką garstkę V I P-ów, tak? Czyli ludzi, którzy chcą iść, jak to mówią Amerykanie, all in, czyli na pełen gwizdek w biznesie. I teraz co my dajemy jako firma tym V I P-om? Jest masa innych oczywiście można powiedzieć, dodatkowych rzeczy, edukacja i tak dalej, i tak dalej. Nie będę o tym mówił, bo każda firma to daje. Ja chcę Ci tylko pokazać, czym się wyróżniamy, jeśli o to chodzi. Zobacz. O pozyskiwanie nowych ludzi, tak? Czym się, czym się różnimy. Mamy na przykład taki system Marketer, Marketer Play. I teraz zobacz. Firma uruchamia reklamy. Mamy, wejdziesz sobie na Facebook, na Facebook Ads Library, to się nazywa na przykład, nie? Czyli, czyli tutaj masz taką bibliotekę reklam i możesz sobie wpisać obojętnie jaki fanpage, obojętnie jaki, mm, jaki biznes i możesz zobaczyć, możesz zobaczyć, tutaj sobie zobaczymy, platforma, nie platforma na Facebooku, gdzie, gdzie się wyświetlają jakie reklamy, co i jak, aktywne, nieaktywne, powinno się wyświetlić jeszcze inne, tak, bo tutaj się wyświetliły nie te, które trzeba. <laughs> Wszystkie reklamy zobaczymy. O, okej, dobra. Mm, czyli te, które teraz się, się po prostu, yy, które są na fanpage'u uruchomione. I teraz zobacz, mamy na przykład uruchomione reklamy pod branżę medyczną stricte, czyli branża medyczna, jak stać się udziałowcem. I ta reklama, mój drogi, kieruje na, kieruje na taki webinar, który mamy tu na głównej stronie, Zarabiaj z nami. Ja w skrócie oczywiście o tym będę mówił, tak, czyli jak zostać udziałowcem w branży medycznej. I tak się składa, że w, w każdym linku jest tutaj później I D naszego partnera. Tak? I co się okazuje? W skrócie mówiąc, nie wchodząc tutaj w bebechy, w szczegóły, każdy nasz partner ma tak zwane swoje I D, czyli, czyli numer identyfikacyjny i dzięki temu y, ta reklama działa dla niego, czyli firma uruchamia reklamy, które pozyskują tą osobę na formularz, gdzie później ląduje na webinarze, jak widzisz kolejny webinar, kiedy się odbywa i tak dalej, ląduje na webinarze i dana osoba, nasz dany partner ma go później w środku, zobacz, w swoim tak zwanym C R M-ie. Czyli zobacz, możemy sobie tutaj wejść, ja akurat tutaj mam poziom administratorski, ale na przykład powie-, powiedzmy, że zobaczymy teraz ten lejek, który idzie, czyli jak zostać udziałowcem w branży medycznej. I teraz zobacz, robimy szukaj i wyskakują, to, to reklamy akurat y, gdzieś tam latają, jak to można powiedzieć kolokwialnie, przez ostatnie cztery pięć dni. I zobacz, osoby, które są naszymi V I P-ami, tak, oczywiście tutaj testowo też coś weszło ode mnie, <laughs> ale zobacz, że mają zapisane nowe osoby na webinar, tak? Czyli mamy tu dwudziesty, dwudziesty, czyli, czyli dzisiaj już są nowe osoby zapisane, tu mamy status zapisany, zainteresowany, kto już jest zainteresowany. Generalnie nie będę wchodził w szczegóły, ale w każdym razie w naszym C R M-ie tutaj widać wszystko. Jeśli jesteś naszym V I P-em, widzisz wszystko, czy ta osoba była na webinarze, nie była na webinarze, na jakim jest etapie i tak dalej. Zobacz, że od osiemnastego, tam już nie pamiętam, od piętnastego czy od szesnastego zostały uruchomione te reklamy, czyli tutaj, to, to było wcześniej, tak, od piętnastego. I od piętnastego mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, zobaczymy sobie, Agnieszka, osiem, dziewięć, tak, dziewięć. Tutaj będziemy mieli teraz dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, tak, czyli tam przez pięć dni dziewiętnaście osób jest w C R M-ie, czyli dziewiętnaście potencjalnych nowych klientów, nowych kontaktów mają nasi partnerzy do obdzwonienia i do wprowadzenia do biznesu. Te osoby w zależności od statusu widziały webinar lub jeszcze nie weszły na webinar, lub trzeba im po prostu pomóc tam w rejestracji lub odpowiedzieć na pytania i tak dalej, i tak dalej. Ale jak widzisz, system generuje dla Ciebie nowe kontakty, nowe leady, nowych potencjalnych klientów, partnerów, a Ty po prostu masz tą finalizację do, do wykonania. Oczywiście my tego uczymy, ale zobacz, że tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent pracy jest wykonane za Ciebie, tak? Czyli nie, nie musisz wiedzieć, skąd pozyskiwać tych partnerów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście później jako V I P, jeśli chcesz być liderem i zarabiać ponadprzeciętne pieniądze, to oczywiście musisz później budować swoją markę i tak dalej. My oczywiście tego też uczymy, bo to jest tylko, żeby zacząć, to jest tylko po to, żeby mieć cały czas przepływ i przypływ nowych osób, żeby po prostu kolokwialnie mówiąc mieć z kim gadać. Kto z Was się zna troszeczkę na reklamie, kiedykolwiek się reklamował na Facebooku, no to wiecie, że żeby to w ogóle miało sens, to trzeba na ruch, na link, powiedzmy twój jakiś link, jakąś stronę, puścić ruch na poziomie powiedzmy czterdzieści złotych na dzień minimum, żeby to w ogóle miało sens, tak? No to łatwo sobie policzyć, że w ciągu trzydziestu dni, no to mamy sto, mamy tysiąc dwieście złotych. Dobrze mówię? Tak, tysiąc dwieście złotych. To teraz zobacz, jaka sytuacja, nie? Że w naszej firmie człowiek za trzysta złotych na przykład pierwszego dnia miesiąca kupuje sobie produkty, usługi dla, dla siebie za trzysta złotych, je konsumuje po prostu i oprócz tego w bonusie dostaje tysiąc dwieście złotych właściwie, plus minus wiadomo, tak, bo może nie cały, nie cały ten budżet pójdzie powiedzmy na jego link i tak dalej, ale plus minus tysiąc dwieście złotych na reklamę, tak? I tutaj chciałbym, żebyś zrozumiał, że właśnie firma powstała z dedykacją dla ludzi, dlatego że budujemy sukces na sukcesie innych ludzi. Rozumiesz? Firma nie reklamuje się dla siebie, bo jakbyśmy działali w biznesie sprzedażowym, tak jak odsyłam tu oczywiście do poprzedniego nagrania wideo, że czym się różni marketing sieciowy od sprzedaży. Jeśli byśmy byli firmą sprzedażową, to rozumiesz, firma by uruchomiła reklamę na sprzedaż, czyli, czyli byśmy po prostu po, na, dla siebie pozyskiwali nowych klientów, nowych partnerów, a nasi partnerzy radźcie sobie sami jak chcecie.
Tak? A naszym tutaj zadaniem i naszą misją jest to, żeby nasi ludzie zarabiali pieniądze, żeby nasi ludzie budowali swoje struktury, żeby nasi ludzie stawali się liderami, ekspertami i dobrze prosperującymi menadżerami, po to, żeby mieli dwa parametry w swoim życiu, czyli i czas, i pieniądze. I tym się różnimy. I zapraszam po prostu do nas, zapraszam, żebyś skorzystał, żebyś zobaczył, zgłoś się do osoby, która ci pokazała to nagranie i, i wystartuj, sprawdź, przetestuj i zobacz, co się może dziać w ciągu następnych trzydziestu dni. Pozdrawiam cię serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!